Siema, z tej strony PokryFFson, a to jest już nie pamiętam, który, chyba piąty odcinek właśnie naszego kochanego Wiedźmina. Ostatnim razem gadaliśmy sobie z tym hazardzistą, ale jeszcze z nim nie zagraliśmy.
Szanuję ludzi lubiących ryzyko.
Lubię ryzyko. No nie zagrasz. Nie, to jednak z nim nie zagramy.
Bywajcie. Czas na mnie.
I pogadamy sobie jeszcze z innymi ludźmi. Najpierw sobie zapytamy Beczkę. A, dawno nie pytaliśmy Beczki. W ostatnim odcinku tylko do niej podeszliśmy jej i chcieliśmy coś ukraść. Po cygańsku. Hello, elo karczmasz. Nie mogę gadać przez ladę.
Czego tu chcę?
Podaj piwo.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Bo co?
Prosiłem o piwo.
Skończyło się. No dobra, zaraz sprawdzę. Może jeszcze co zostało.
Może?
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Bez kitu. Dobry człowiek.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba.
Co on taki ham?
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
A czego tu chcę?
Jestem Wiedźminem.
Co tfu, na wieczny ogień.
Znajdzie się dla mnie zajęcie?
U mnie nie. Może wielebny będzie miał jakie zlecenie.
Przed twoją karczmą zginęła kobieta. Zresztą nieważne, pogadam z wielebnym.
A czego tu chcę?
Czemu tu tak ponuro?
A co to, znam was czy jak? Z obcymi nie gadam.
A za 5 orenów?
Za 5 orenów to i króla Foltesta znam.
Serio? Dobra. Wygrałem trochę, to mi powiedz trochę.
Najgorsza ze wszystkiego to zaraza jest. Ludzisków siła pomarło. Długo umierali i w mękach. Przez 3 miesiące jęki i wrzaski słychać było. Gdyby nie wielebny, to byśmy wszyscy powariowali. Nie dziwujta się tedy, że na obcych krzywo patrzym. Wy nie wiecie, jak to jest. Jak rodzina i wszystko wokoło na zarazę umiera. Jaka rozpacz człowieka ogarnia.
Tak jak przy wojnie.
Wielebny nas ocalił. Dzień cały ni strawy, ni wody nie tknąwszy, do wiecznego ognia się modlił i otrzymał odpowiedź. Pokutę na nas nałożył, byśmy grzechy zmyć mogli i wiarę umocnili. Najsam pierw dom swój z grzechu i plugastwa oczyścić. Tośmy się wzięli i już następnego dnia wszelkie plugastwo ziemię gryzło lub daleko było. Później wielebny zebrał wszystkich i tak do nas przemówił. Dobrzeście uczynili, domostwo swe z grzechu oczyszczając. Wiem, że niełatwo wam było, wiem, że to krewni. Ale wieczny ogień zarazę nam zesłał jako karę za grzechy. Wyście czyści, wy żyć będziecie. I my uwierzyli. Potem na dwór wyszli. Mróz był niemiłosierny, a myśmy na kolanach dookoła wsi pielgrzymkę pokutną odprawiali przy 5 kapliczkach modły czyniąc. Wierzcie mi, następnego dnia we wsi cicho było, jakby wszyscy spali.
I zachorowań już mniej, tylko parę rodzin pomarło.
Dzięki za pouczającą historię.
Tylko.
Bywaj.
Za tę historię zapłaciłem 5 orenów. Niezbyt mi się podoba to.
Chyba nie doczekam się prawdziwego.
Elo.
Witaj, przystojniaku. Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Nie.
Tak się złożyło.
Złożyło, dobre sobie.
Sam przyszedł.
Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Nieważne. Coś podać?
Po co? No, co się stanie, jak to kliknę?
Na razie nic, dzięki. Ale może dotrzymałabyś mi przez chwilę towarzystwa.
No wiecie co? Teraz jestem w pracy i przyzwoita ze mnie dziewczyna.
<laughs> Lol.
W takim razie poproszę piwo.
Proszę bardzo, przystojniaczku.
Mamy tris. Nie mów tak do mnie. Dobra, nie chcę piwa. Odechciało mi się. Przez ciebie mi się żygać chce, słyszysz? Elo Alvin, mogę z tobą gadać?
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Nie uratowałem cię.
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Zabiję cię, zjemy cię wszyscy. Nie ma.
Nie, moja rodzina nie żyje.
Ha, wiedziałem.
Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Może
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
wzruszająca historia. Elo wieśniak, mogę coś do ciebie pogadać? Halo, nie zwieszaj się.
Kury padają jak muchy. Chyba też złapały zarazę. Strażnik Mikul.
<gasps> Pijak.
Ktoś ty, przybysz? Czego tu szukasz?
Zawsze tak witacie obcych?
Racja!
<laughs> Usłyszałem Arasia.
Obcy swój, wszystko jedno. Bestia przyjdzie po nas wszystkich.
Cieszę się, że udało nam się dogadać.
Ja też.
Racja, musimy to uczcić.
Nie, dobra. Albo dobra. Napijemy się. Tutaj tak wyglądają właśnie pojedynki. To jest słabe alkohol. Jeszcze chcesz? Jeszcze chcesz? O nie, czekajcie, zrobimy tak.
No i cię przepiłem.
A widzisz.
No, masz twardy łeb.
A co z fantami za zwycięstwo?
Piłem ostatnio z kupcem.
No?
Miał słabą głowę i zapomniał księgi. Dam ci ją.
Dzięki.
Dawaj ją! Dostałem książkę! Zaraz przewrócę!
Zaraz się przewrócę. Ale zaraz się przewrócę. Ojojojo, co za książkę dostałem? Bo nie umiem czytać, wszystko się rozmazuje w moich oczach. Jeszcze pokropajcie, póki nie ma mnie więcej. Tu są drzwi, idę. Albo nie idę.
Nikt nie chce się zmierzyć?
A idę! Drzwi są bliżej. Ja się nie przewrócę. O, się na... Uhuhuhu, au, au, au. Założę sobie okulary, które będą chronić moje oczy przed takimi debilami, którzy nie umieją wygrać z Wiedźminami w biciu. Co z tego, że Wiedźmini są lepsi od wszystkich we wszystkim, ale ja jestem najlepszy. Haba, haba, tam jest ognisko. O, nie idziemy bez trzymanki. Idziemy bez trzymanki. Ła się na ła, ła, ła. Co to jest tu? Kurczak czy krokodyl? Ojojojo.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
O, ale mam kaca, czekajcie, mi się pić chce. <laughs> Po tym krótkim incydencie wrócimy do karczmy, bo widziałem jeszcze jedną osobę wartą uwagi. No dlatego wolę nie pić. Się potem idzie milion lat do tego ogniska. I osoba, która przyciągnęła moją uwagę, gdzieś zniknęła. Czy to ta książka, co ją dostałem? Dała mi coś do bestiariusza o gulach. Tutaj nic, nic, ten... Dobra, tutaj był ziomek, co się nazywał Kalkstein.
Psia krew, zamiast zbić fortunę w dzielnicy handlowej, muszę pozbyć się towaru na podgrodziu i wracać.
Jak pech to pech. Ja też nie mogę dostać się do miasta.
Za dużo czasu zmarnowałem, warując pod zamkniętą bramą. No dalej, może coś ode mnie kupisz. Okradaj mnie, śmiało.
Czym handlujesz?
Okradnę cię!
Moją krwawicą.
Ha, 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 ha. No bo masz jakieś gówna tam. Nawet nie chcę wiedzieć niczego.
Może powinienem.
Tylko pójdziemy wreszcie coś zrobimy. Kurde, shani mogłem pogadać.
Dobra, zanim pójdę pogadać z Shani, żeby nie było, sobie zagadam do krasnoluda. Krasnoludzkiego. Krasnoluda.
Witaj.
Elo.
Witaj.
Fajną masz brodę.
Tak, jestem krasnoludem. Nie, nie wspieram skrycie ani jawnie Scoia'tael. Tak, płaciłem już podatek i łapówki. Wielokrotnie. Dzisiaj.
To jest taki agresywny.
Spokojnie. Chciałem tylko porozmawiać.
Spokojny będę w grobie, czyli optymistycznie szacując za kilka lub kilkanaście dni.
Postaram się nie przegapić pogrzebu.
Wpadnij też na egzekucję. Raz zagonili mnie na wieszanie nieludzia. Mówię ci, ubaw popachy.
Nie przepadają to za nieludźmi, co?
Ani tu, ani nigdzie w północnych królestwach. Podobno jakiś urzędnik w Wyzimie dostał ostatnio nagrodę za innowację. Wynalazł szubienicę specjalnie dla krasnoludów.
Co w tym innowacyjnego?
Nic, ale jaka oszczędność surowca! Przy produkcji idącej w setki sztuk można zaoszczędzić na drewnie i zrobić więcej, dajmy na to, drewnianych mieczyków dla dzieci.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham.
Chcę porozmawiać o broni.
Nie jestem specjalistą od broni, chociaż potrafię przekuwać miecze. Przynieś mi 3 rudy metalu, a wykuję ci doskonały, stalowy miecz.
Rozejrzę się za rudami.
I jeszcze jedno. Pilnie potrzebuję pieniędzy, więc za 35 orenów mogę ci sprzedać znakomite smarowidło na miecz. Nie jest może do końca legalne i rozpowszechnione, ale cóż.
No chyba nie.
Nie jestem zainteresowany.
Słucham.
Dlaczego ludzie prześladują nieludzi?
A dlaczego kuśka wchodzi w piczkę? Taki jest naturalny porządek wszechrzeczy. Ludzie od zawsze żarli się z krasnoludami i elfami. Nie mnie decydować, z czyjej winy.
Nie pojmuję.
To idź i zastanów się w samotności.
Dobra.
Albo podyskutuj z tym skurwielem Brogiem. Nie rozmawiam na takie tematy z obcymi.
W porządku.
Słucham.
A co tu masz? Mogę ci sprzedać coś, bo ja mam... O, sztylet. Tylko raczej nie użyję. Halo, panie sztylet! Jak ja mam tu sprzedawać? Prawym. O! O! I ten mieczor też. Dziękuję, do widzenia. Kij ci w zad. Tam wiedziałem, wiem, że tam jest jeszcze jedna opcja do pogadania, ale chyba nie jest najlepszą możliwą opcją. Serio, jeszcze muszę wejść na chwilę i się upewnić, czy przypadkiem nie mam jakiegoś zadania od shani. Od shani do bani.
Nie, nie, nie zamierzam grać.
Bo jeszcze w środku nie gadaliśmy.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Aha, czyli nie potrzebuję to super.
Bywaj.
Znaczy super. Tak więc przyszła pora na Na rozejrzenie się po okolicy. Dopiero co tu przyjechaliśmy, jednym miejscem, w którym byliśmy, jest właśnie tutaj w środku tej karczmy. I wyjdziemy sobie przez bramę.
Lepiej zachować czujność.
Jakie ja mam misję? Najpierw chciałem wiedzieć, bo tak bez celu biegać to nie jest dobre. To jest pan Krasnoludeł. Ogon jak jakieś tajemnica bregerebedegedebe. Coś tam warto się dowiedzieć, porozmawiać z tym ziomkiem. No, czyli muszę iść do Wielebnego. Poza tym nic ciekawego się nie dzieje. Okej, tutaj mamy mapę na M. Tak wygląda mapa. I tutaj jest dom Wielebnego. Tutaj jest krypta. No to pójdziemy tutaj dołem. Żeby nie było. Ładnie tutaj są tereny. Czy ja mogę jakoś szybciej iść? Zapewne jeśli byłaby noc, to bym spotkał tutaj dużo tych bestii, psów, w ogóle wszystkiego. Tam jakieś ognisko. Pies Oda. Zamknięte drzwi. Czy ja źle poszedłem, na serio? A, dobra, już rozumiem. Miałem iść ten. No, widzicie, mapę się odkrywa. Jak coś. A to ja specjalnie tak zrobiłem, żeby wam pokazać. Wcale się nie zgubiłem, nie? Dobra. A wcześniej grałem też tak właśnie się gubiłem. Był niepotrzebny. Tutaj mamy zamknięte drzwi. Drzwi do opuszczonego domu. Skoro są opuszczone, czemu nie sprawdzić, czy jest coś w środku? Serio? Jest nawet ekran ładowania? Pan szkielet. No to jest pan worek. Pan saletra tu w środku pana worka. <laughs> Pan w panie? Czy tam... Dobra, nieważne. Jeszcze pan, inny pan opuszczony dom. Czy ten dom coś tu ma? Są ciuchy, są ubrania. Można sprzedać, podarować. Na pewno ktoś by chciał takie szmaty. Z opuszczonego domu. Jeszcze nie wiadomo, czy nie podpalone. Czy nie jest za łóżka. Wielki łowczy. Ej, tu jest wielki łowczy. Gdzie jest tutaj na zielono tekst, więc to pewnie coś tu można ogarnąć z nim. Elo.
Witajcie, Wiedźminie, łowcym tu jestem.
Fajny hełm ma.
Witajcie.
Pewno zastanawiacie się, skąd wiem, żeście Wiedźmin.
Jak się go tak przyciśnie, to mu łeb zmiażdży. Widać.
Nie? No dobrze, nie chcecie wiedzieć, wasza wola. Czym rzecz?
Może daj mi się coś powiedzieć, a nie, he? Szukam roboty właśnie.
Szukam roboty dla Wiedźmina.
W zasadzie sam miałem się tym zająć, ale skoro już jesteś... Miejscowi powiadają, że nocami potwór jakowyś łazi po brzegu jeziora i zżera spóźnionych chłopów. Zalęgło się też coś w krypcie. Gul zapewne.
Rozejrzę się, ale najpierw powiedz, ile za to dostanę.
Pewnie nic.
Ech, wy Wiedźmini, nic bezinteresownie.
No a co mam ci odwalić całą robotę, a ty pieniądze dostaniesz?
Powiem tak, zabij stwora, przynieś mi dowód, a zapłacę sowicie.
Tak, sowicie, sowicie.
Chłopi mówili coś więcej o potworze z nad jeziora?
Tylko tyle, że grasuje nocą i zabija ludzi. Poszukaj nad brzegiem koło domu Harena.
Skoro przy jeziorze, to pewnie utopce.
Jak wyglądał ten stwór z krypty?
Wydaje mi się, że to zwykły gul, ale czort wie. Pójdź i sam sprawdź.
No dobrze wiedzieć.
Powiedzcie mi, panie łowczy, ile bierzecie za ubicie utopca?
Nie mogę. Tajemnica zawodowa.
Dajcie spokój. Przecież ten sam zawód wykonujemy.
No, niby tak.
No to słucham, ile za utopca?
Zależy kto zleca, ale tak średnio to około 80 orenów.
Serio?
Wiedziałem. Od początku wiedziałem, że coś jest nie tak z tymi cenami.
Spokojnie, panie Wiedźmin.
Świat idzie naprzód, wszystko drożeje. Tylko anachroniczny wiedźmin pracuje za psie pieniądze.
No właśnie.
I jeszcze mnie parszywym odmieńcem nazywają.
No właśnie.
Jaka praca, taka płaca.
No jaka praca?
Co mówiłeś?
Nic, nic.
Taką samą masz pracę, a zarabiasz więcej niż taki wiedźmin właśnie, który lepiej się na tym zna, idioto.
Bywaj.
Głupi. Teraz idziemy tędy. Tego wielebnego nie lubię, ale wy go jeszcze nie znacie. Zaraz szybko poznacie. Będziecie mieć tą okazję. Ej! Jaki słodziak? Jaki słodziak? Kim ty jesteś? Coś takiego. Ma uszy duże. O, tu jest kapliczka. Pamiętacie, mówili coś o jakichś kapliczkach, lubię placki i tak dalej. O, tutaj widzę jeszcze nie ma opuszczonych domów, tylko są domy. Ale jest beczka, elo beczka. I idziemy nie tędy. Tam jest pewnie coś jeszcze innego. Tam zajmiemy się tamtym miejscem już innym razem. Znaczy, też mi komplement.
Ach, jakie niezrównane poczucie humoru.
A tam jest dziewczynka.
Jak długo jeszcze?
Napisana na zielono. Ło! U! Co ja zrobiłem? Uuu! <laughs> Kliknę F, to się... A nie, bo oni są po prostu na zielono, bo są, nie wiem, dzieci. Bo tak. Bo tak się komuś chciało. Tutaj jeszcze w środku nie byłem nigdy, w tym kopcu hobbitów. To mi tam nie ma nic ciekawego. A jakoś nie byłem fanem nigdy okradania tych wieśniaków, którzy zazwyczaj nic nie mają. Tam jest pan Beczka. Tu jest pan Beczka. Pan Beczka! Elo. O lol, ile tu hajsu? 8 i krzemień. Dobra, same wieśniaki, elo.
Spać mi się chce.
Podgrodzie. Jesteśmy na Podgrodziu, jakieś za większe widać miasteczko. Już ceglane. Był tu Kazimierz. A? Kazimierz.
Stój, znaczy człowie... Kimżeś jest?
Wiedźminem, jak zauważyłeś.
A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś.
Mam immunitet. Jestem odporny na choroby zakaźne.
Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim.
Jak?
No, oglądnąć musim. Wyglądacie paskudnie, ale chyba zdrowo. A możecie przejść.
Bywajcie.
Tak trochę podejrzanie to wyglądało, jakby chciał tam się przyjrzeć, ale mnie okraść, tak wiecie.
Gdybym był bogaty.
I tu jest pan wielebny, czy pan, o. A chciałem skoczyć przez mur, zatrzymałem grę.
Co powinienem jej kupić?
Myślałem, że dostałem laga. No i patrzcie na niego, patrzcie.
Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Spokojnie, wielebny. Chcę tylko porozmawiać.
Nie ma o czym.
Jest. Szukam salamandry. Ponoć można ich tu spotkać.
Zabiją nas przez ciebie. Odejdź!
Potrafię się odwdzięczyć.
Co masz na myśli?
Słyszałem, że macie problemy z bestią.
Nic ci do tego.
Jestem wiedźminem. Mógłbym wam pomóc.
Był tu ostatnio inny wiedźmin. Zwał się chyba Berengar. Obiecał, że pomoże nam zabić bestię, ale kiedy tylko usłyszał jej skołyt, wziął nogi za pas.
Nie chce mi się w to wierzyć, ale ja nie jestem Berengarem.
Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre intencje, ponieś światło wiecznego ognia do ludzi, by rozjaśniło mroki.
Berengara nie znał jeszcze, znaczy nigdy nie znał. Wiedźmin, znaczy no, Geralt.
Naokoło wsi jest 5 kapliczek.
Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy bestię. To nie jest po prostu przerośnięty wilk czy pies.
Wieczny ogień, bluźnierco. Owszem, odstraszy bestię, albowiem powiedziane zostało. Mimo iż mrok w duszy jego, a oblicze potworne, nie sądźcie go pochopnie, albowiem poniesie płomyk nadziei w noc niebezpieczną. Jeszcze tylko w blasku ognia wiecznego bezpieczni będziecie.
Zgoda, ale będzie ci to kosztowało 100 orenów.
Niech będzie, ale pamiętaj, wieczny ogień musi zapłonąć nocą we wszystkich 5 kapliczkach.
Będzie się działo.
Inaczej wszystko na nic.
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry.
To nie jest mądry pomysł.
Czemu tak myślisz?
Z takimi jak oni nie warto zadzierać, jeśli człowiekowi nie śpieszno na tamten świat.
Wyglądam na kogoś, kto się boi?
Przed tobą był tu inny wiedźmin. Też wyglądał na chojraka. Widzisz go tu gdzieś? Nie?
Bo uciekł.
Ja nie mam w zwyczaju uciekać.
Zadzieranie z salamandrą to poważna sprawa, Wiedźminie. Cała wioska się ich boi. I nie bez przyczyny. Dlatego pamiętaj, że musisz przekonać nie tylko mnie, ale również pozostałych mieszkańców.
Co mogę w takim razie zrobić?
Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym, żebyś zajął się sprawą bestii. Żeby przekonać pozostałych, powinieneś udać się do Oda, Mikula i Harena.
Dom Oda widzieliśmy. Znaczy, bo psa Oda widzieliście.
Zobaczymy, czy poradzisz sobie z ich problemami.
Ale obok Oda.
Odo, Mikul, Haren? To jakieś ważne osobistości?
Wszyscy mieszkają na Podgrodziu od dziecka. Znamy ich i szanujemy. Odo od niedawna jest bogaty, Haren jest kupcem, a Mikul pracuje w straży miejskiej. Zdobądź ich zaufanie, a reszta mieszkańców też ci zaufa.
Zobaczymy.
Od niedawna jest bogaty.
Czekaj, nie zaufają ci, jeśli nie będą wiedzieli, że ja cię przysyłam. Pokazuj im ten sygnet wiecznego ognia.
No, będzie się działo z tymi kapliczkami, ale będzie się działo, ale to będzie się działo, to będzie się działo, ale to będzie się działo, ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj będziemy kończyć na dzisiaj, na dzisiaj, na dzisiaj.
Tak, to mnie zadowala.
Bo już 23 minuty, chyba rekordowy odcinek, kurde, mogę robić dłuższy, ale mi się nie chce, bo się długo przesyłam, mam słaby internet, że ja nie mogę.
Tata kupi mi nową lalkę. Interesujące.
Nie bawię się tak.
Po odcinku minuta 3 dla mnie, a ja się z wami żegnam, dziękuję wam za obejrzenie, za wszystkie pozytywne oceny, za negatywne wam też dziękuję, chociaż ich nie chcę.
Lepiej już pójdę.
Im mniej, tym lepiej, wiadomo. I w ogóle jeśli są jakiekolwiek oceny, to jest zajebiście.
Umrę z nudów.
Dziękuję za oglądanie, siema.